Dziś towarzyszymy patrolowi siódmemu, który od Jacka dostał już pierwszą sprawę zabójstwa mężczyzny. W mieszkaniu Denata Góral i Mikołaj znajdują dużo pudeł. Wszystko wskazuje na to, że wyprowadzał się w pośpiechu, jakby czegoś się obawiał. Policjanci z patrolu siódmego przesłuchują sąsiadkę, która zeznaje, iż słyszała krzyki, lecz z obawy o własne życie nie wyszła z mieszkania, żeby zobaczyć, kto jest sprawcą. Podczas rozmowy na miejscu zjawia się żona ofiary. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest rozpaczona tym, co się stało. Białach i Mikołaj zabierają kobietę na komendę. Podczas składania zeznań wyznaje, że mąż był dziś umówiony z potencjalnym kupcem mieszkania. Jackowi udaje się namierzyć podejrzanego w sprawie. Jest nią trenerka jogi, jednak kobieta ma alibi na czas zbrodni. Twierdzi, że podczas oglądania mieszkania facet odebrał przy niej niemiły telefon. Niestety jej zeznania się nie kleją, bo z wykazu połączeń wynika, że w tym czasie, gdy była u Denata, żadnego podejrzanego telefonu nie odebrał. Mikołaj i Miłosz przeglądają monitoring z bloku ofiary. W godzinach zbrodni kręciło się bardzo dużo osób i któraś z nich na pewno jest sprawcą. Patrol siódmy wraz z dyżurnym musi ustalić tożsamość wszystkich ludzi z nagrania. Białach po pracy udaje się prosto do Oli, jednak nie dociera na miejsce, ponieważ zostaje porwany przez znajomych Szymona. Pewnie pojawią się komentarze.
O, Szymon jest zły, porwał Białacha, niech odchodzi.
Ja jeszcze z tym poczekam. Znając Mikołaja, pewnie będzie węszyć i za wszelką cenę będzie chciał się dowiedzieć, czym obecnie zajmuje się Szymon, bo na pewno on zlecił te w cudzysłowie porwanie. Myślę, że jest kryminalnym, a nie jakimś przestępcą A K Jaskowska. Tam się nie lubi takich jak Święty. Jak to się mówi, nie interesuj się, bo kociej mordy dostaniesz. Mikołaj za dużo chciał wiedzieć, no to Szymon się na nim odegrał w taki sposób. Może coś go to nauczy, aczkolwiek wątpię w to. I nie, nie bronię tutaj Szymona, gdyż to, co zrobił wraz z kolegami, nie było zbyt mądre, ale być może nie miał innego wyboru. Daj koniecznie znać w komentarzu, a jak ty myślisz, czy Szymon okaże się złym?